Cześć człowieki! Dziś opowiem Wam o bazowaniu. Zacznijmy od tego, co to w ogóle jest bazowanie. Najprościej mówiąc, jest to ustalenie punktu zerowego, czyli takiego, od którego będziemy zaczynać. A tak bardziej technicznie, to wskazujemy punkt początkowy naszego układu współrzędnych. W przypadku lasera pracujemy w płaszczyźnie X Y i tu mamy oś Y, a tu mamy oś X. A nasze zero znajduje się o tutaj. Jeśli chcecie się dowiedzieć, jakie są jeszcze płaszczyzny pracy, to zapraszam do filmu, do którego link wyświetli Wam się teraz w prawym górnym rogu ekranu. To zero to punkt, od którego zawsze startuje laser. Z tego miejsca na przykład rozpoczyna się robienie ramki i tak dalej. Na osiach tutaj możecie też sprawdzić, czy macie dobry wymiar, bo jak tam piszę na przykład czterdzieści, to chyba będzie na czterdzieści i inaczej nie zrobicie. No chyba że zmienicie sobie wymiar ryby, którą tutaj załączacie, albo wymiar początkowy w laserze grbl. Ale o tym jest już odcinek na kanale, do którego również zapraszam. Tutaj spójrzcie na ten krzyżyk, na ogonie ryby. Na arkuszu, z którego ciąć będziemy, przesunęliśmy się o sześć milimetrów w X oraz o sześć milimetrów w osi Y. Ten krzyżyk pokazuje nam, w jakim miejscu jesteśmy w stosunku do przyjętego wcześniej przez nas zera. Jeśli mamy je nadpalone, to na arkuszu też łatwiej zobaczyć, jak się przemieściliśmy. Wracając do naszego aktualnego położenia. Jeśli to miejsce na arkuszu nam się podoba i pomyśleliśmy sobie, w sumie to mogę od tego miejsca zacząć, to sprawdzę ramkę i czy mi się detal zmieści. Użyję nawet blink, aby sobie ten punkt zaznaczyć. I klikamy w ramkę. I co? Nieszczęście. Bo nie kliknęliśmy globusa. Wszystko wróciło do naszego ustawionego wcześniej zera. Czyli no nieszczęśliwe nieszczęście. Jak do tego doszło? To bardzo proste. Laser nie wie, że chcemy ten punkt za nasze zero. Nie domyśli się i nie wpadnie na to. Nawet nas nie usłyszy. Jest tak głuchy, jak ktoś, kto wisi nam kasę. Laser wie tylko wtedy, jak klikniemy magiczny globus. Dlatego zawsze jak chcesz zero w jakimś punkcie, kliknij globus. Dopiero jak globus jest szary, bo musicie zrobić globus na szaro, no trudno. To wtedy wiemy, mamy pewność, że nasze zero jest tam, gdzie chcemy. I laser też o tym. Ale wróćmy teraz do wymarzonego przez nas punktu. Pierwsza skucha za nami. Zobaczcie, że tylko jak dojechaliśmy do ustawionego przez nas zera, to globus się podświetlił. Jest kolorowy. Sprawdźmy na arkuszu, czy na pewno jesteśmy tam, gdzie chcemy. No, zgadza się. Klikamy teraz na globus i zadziała się magia. Globus zrobił się szary, a krzyżyk zniknął. A tak naprawdę to on nie zniknął. Tylko teraz jest w punkcie zero zero. Ciężko go tutaj zobaczyć, ale uwierzcie mi na słowo, tam właśnie jest.
I znajduje się tam, bo właśnie ustaliliśmy sobie nowe zero. Brawo my. Podsumowując, jeśli nie klikniesz bazy, czyli globusa, laser się nie domyśli, że to ten punkt sobie wymarzyłeś, człowieku. Nie ma szans. Musi być szary globus i nasz krzyżyk w punkcie zero, zero. Wtedy możesz być pewny, że twoja baza znajduje się tam, gdzie chcesz. A ja tymczasem dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Serdecznie zapraszam do całej playlisty filmów o laserze. Życzę Wam dobrego tygodnia. Do zobaczenia. Cześć.